Jak tylko dopniemy sztab pierwszego zespołu, przechodzimy do kadry drugiego zespołu, ale to kwestia kilku dni.
Panie trenerze, parę słów. Skąd decyzja tu przyjścia?
No muszę powiedzieć, że gdybym powiedział, że spodziewałem się telefonu z KSZO Ostrowiec, to skłamałbym zdecydowanie, tutaj będę szczery. Nie ukrywam, że ogromne dla mnie to wyzwanie, ogromna przyjemność i zaszczyt, że w ogóle podjęto ze mną rozmowy. I tutaj zgadzam się z panem prezesem, że gdyby ktoś nam wyliczył godziny, spodziewamy się, że zadanie przede wszystkim prowadzenia zespołu, który osiągnął awans klasę wyżej, gdzie większość meczy w tej niższej lidze wygrywał, no tutaj te oczekiwania na pewno kibiców klasy również będą na pewno duże. Zdajemy sobie z tego sprawę. No niemniej jednak, tak jak powiedziałem, no, jest określony model działania tej drużyny. Mam tutaj zagwarantowane pewne rzeczy od pana prezesa, bardzo zaufałem tej materii. Mam nadzieję, że nie będziemy się tutaj obracać w jakimś wirtualnym świecie, tylko naprawdę fajnym, tak jak profesjonalny klub.